Ustaw w telefonie 3 przypomnienia dziennie. Dobrym momentem jest, gdy stoisz w korku lub kolejce. Gdy już znajdziesz taki moment, weź bardzo głęboki oddech. Przytrzymaj go przez chwilę. Poczuj stopy, nogi, ramiona, klatkę piersiową, szyję, głowę. Możesz też zamknąć oczy. Stań się w pełni świadomy siebie. Poczuj energię w sobie i wokół siebie. Obserwuj swoje myśli, uczucia. Uświadom sobie, że jesteś właśnie tutaj, w tym momencie. Twoje mentalne projekcje przyszłości lub przeszłości są tylko obrazami Twojego umysłu, a nie rzeczywistością. Jesteś tutaj teraz. Możesz się zrelaksować. Uświadom sobie, że nie jesteś swoimi myślami, emocjami. Jeśli czujesz, że coś cię niepokoi, zadaj sobie pytanie, na czym polega problem, który jest właśnie teraz. Nie za 5 minut, nie jutro, nie za tydzień. Co jest nie tak z tą chwilą? Prawdopodobnie zauważysz, że w tym momencie nie ma nic złego. Zdarza się w Twoim życiu, zdarzały trudności, ale one powodowały, że wkraczałeś na inną drogę, w efekcie przynosiło to wiele dobrego. Niepotrzebnie się martwiłeś na zapas. Teraz tak też będzie.